Pogawędki w zoo, część dziesiąta. Dźwięki a słowa. Dźwięki są bardzo ważnym zjawiskiem dla naszego gatunku, tak jak zresztą dla wszystkich innych posiadających wyspecjalizowane receptory i organy do odbierania fal dźwiękowych. Są cennym źródłem informacji, pozwalającym nam zarówno zaspokajać potrzeby, jak i unikać zagrożeń. Niektóre z tych dźwięków wraz z reakcjami na nie mamy wpisane w nasz system sterowania organizmem już w chwili rozpoczęcia życia. Inne poznajemy i wykształcamy odruchy z nimi powiązane w procesie adaptacji i ogólnie zdobywania doświadczenia. Przypomnę, że system sterowania organizmem to zintegrowany system wydzielania wewnętrznego oraz centralny układ nerwowy. Obok receptorów i organów służących do odbioru fal dźwiękowych, dźwiękowych w organizmach, w procesie ewolucji wykształcił się również aparat do wydawania dźwięków. Ma on różnorodną sprawność, od możliwości wydawania tylko określonej puli dźwięków po pełną modulację. Organ do wydawania dźwięków spowodował jednak powstanie sygnałów, które określiłbym jako dźwiękowa informacja celowa. Będziemy ją określali pojęciem słowo. W odróżnieniu od dźwięków powstających naturalnie, a nie wytwarzanych celowo w organach służących do ich wydawania. Obydwa typy dźwięków niosą ze sobą informacje. Jednak słowo w odróżnieniu od dźwięku naturalnego obok informacji zawiera również intencję. Zawiera bowiem informację o tym, dlaczego i w jakim celu został wydany. Krąg odbiorców nie jest tutaj istotny. Jeżeli bowiem, jak w przypadku naszego gatunku, będziemy mieli zbiór dziesięciu osób, z których osiem posługuje się językiem francuskim, a dwie osoby chińskim, to wypowiedź jednego z nich w języku chińskim ma intencję. Nieistotnym jest tutaj fakt, że dla ośmiu osób dźwięki te nie niosą informacji, dlaczego i w jakim celu zostały wydane. W ten sposób na przykład bzyczenie pszczół wywołane machaniem skrzydełkami w celu przekazania informacji nie jest słowem. Istotne bowiem w poruszaniu skrzydłami i przekazaniu w ten sposób informacji są wibracje, a nie dźwięki. Dźwięki jako słowa są niezwykle istotne natomiast w komunikacji delfinów. Dla przykładu każdy z delfinów na świecie ma własne imię, czyli inny system dźwięków określa każdego delfina. Delfiny potrafią więc wydać dźwięki przywołujące konkretnego delfina, czyli przywołać go po imieniu.
W większości gatunków słowa stanowią tylko jeden z elementów systemu komunikacji w danym gatunku. Słowa w naszym gatunku były prawdopodobnie używane w systemie komunikacji od początku jego powstania. Wszędzie zasób używanych słów w komunikacji zależy od wielu czynników. Mamy trzy podstawowe czynniki to zjawisko regulujące. Pierwszym czynnikiem jest zdolność do modulacji dźwięków. Posiada je wiele gatunków. Na, na przykład papuga może wydawać dowolne dźwięki, określające nawet całe słowa. Drugim czynnikiem jest wielkość i stopień skomplikowania systemu sterowania, ponieważ każde słowo musi być połączone z definicją intuicyjną, która określa intencję jego wydania oraz informacje o odruchach z nim połączonych. Dla przykładu kura wydająca określony dźwięk w chwili, kiedy zauważyła na, zauważyła na ziemi cień ptaka drapieżnego, czyli skrzydła tuż przy głowie, użyła go po to, żeby zaalarmować pozostałe kury w stadzie i jednocześnie wywołać u nich aktywność polegającą na ucieczce i schowaniu się. System sterowania musi umożliwiać powstanie takiej definicji intuicyjnej. Trzecim czynnikiem jest potrzeba jego wystąpienia. Dane słowo w danym gatunku czy w danej grupie pojawia się z chwilą, kiedy powstanie jego definicja intuicyjna, czyli kiedy będzie istniał cel jego użycia, intencja jego użycia, będą wykształcone odruchy wywoływane jego użyciem oraz wykształcone odruchy powodujące jego użycie. Definicja intuicyjna każdego słowa musi bowiem nierozerwalnie składać się z połączonych z danym słowem odruchów, jakie w systemie sterowania zarówno wywołuje jego pojawienie się oraz z odruchów powodujących jego wydanie w określonych sytuacjach. Tak to działa w olbrzymiej ilości gatunków. W naszym gatunku również. Dlaczego w gatunku Homo sapiens powstało tyle słów? Czym się różni słowo od pojęcia? Dlaczego pojęcia również są nierozerwalnie połączone z odruchami i jakie to ma konsekwencje? W następnej pogawędce w zoo. Jeżeli Cię to interesuje, włącz subskrypcję. Jeżeli uważasz, że to powinno innych też zainteresować, udostępnij. Dziękuję.